Cześć, dzisiaj chciałbym poruszyć ponownie sprawę układu U dwadzieścia sześć w mojej Amidze tysiąc dwieście. Taki krótki filmik. Otworzyłem Amigę i chciałem Wam pokazać, jak wygląda ten układ. Swego czasu wymieniałem kondensatory w Amidze tysiąc dwieście swojej. Pod filmem macie link do tego filmu. No i zauważyłem, że jeden z układów fabrycznie jest przylutowany krzywo. No i niestety te tutaj połączenia lutownicze pozostawiają trochę do życzenia. Ja oczywiście tutaj nieco popoprawiałem to wszystko, ale mimo to nóżki zupełnie krzywo są ustawione względem padów. Względem padów lutowniczych, pól lutowniczych na płycie. Być może bym, będę musiał to całkiem poprawić, wylutować jakoś ten układ. Może mi się uda, no i przylutować go poprawnie, ustawić i przylutować go z powrotem. A teraz tutaj zobaczcie jeszcze z takiego rzutu. Tutaj wyraźnie widać, widzicie? Zobaczcie, jak to wszystko, jak to wszystko jest widoczne. Jak ten układ jest krzywo przylutowany, ewidentnie. W porównaniu na przykład z tym układem, nie? Ten na przykład już, jest już prosto. No prawie że, prawie że idealnie, ale ten, no to tutaj ewidentnie fabryka, fabryka źle przylutowała.